Hej, hej, dzień dobry, witam Was w nowym filmie w tym pięknym poranku. Widzicie za mną trochę bałagan, ale zaraz to ogarniemy, bo chciałam Wam opowiedzieć o moim nowym rytuale porannym. Poczekajcie, usiądziemy. Wiecie, ja całe życie myślałam, że ja jestem straszną bałaganiarą. I wyszło mi ostatnio, że chyba nie jestem, <laughs> bo ja lubię porządek. I jeśli mogę go zrobić, rany boskie, razi mnie to słońce, czekajcie, inaczej. Wracając, ja bardzo lubię porządek, natomiast nie lubię go robić. Widzicie to pudło? To jest pudło Alfika, kotka. <laughs> Natomiast znalazłam na siebie sposób. Codziennie przed pracą próbuję wygospodarować 15 minut, żeby ogarnąć to z grubsza wszystko. Włączam sobie timer na 15 minut. Ja coś robię, timer dzwoni i idę do pracy. <laughs> I wtedy ja faktycznie utrzymuję tą czystość. Muszę się wybrać do fryzjera. Tutaj są moje farbowane włosy, tutaj są moje naturalne, w połowie siwe. Także na pewno pójdziemy jakoś niedługo razem do fryzjera. W dzisiejszym vlogu pokażę Wam mój strój dnia, ponieważ był wyjściem z mojej strefy komfortu, ale to jak już trochę ogarnę, bo wiecie, to widać bardzo brzydkie rzeczy. <laughs> Brzydkie mam na myśli bałagan po prostu. Także no, chciałabym Wam powiedzieć o fajnym serialu polskim, bo ogólnie ostatnio zakochaliśmy się w polskich serialach. A potem pokażę Wam, co sobie wczoraj kupiłam w Biedronce i powiecie mi, czy jestem dziecinna, czy nie. <laughs> Mega dziwna dzisiaj ta pogoda. Jakoś tak raz słońce, raz deszcz, po prostu raz mam wrażenie, że leci jakiś śnieg, ale to oznacza, że idzie wiosna. Słuchajcie, tutaj u mnie, z tego co widzieliście w ostatnich filmach, nie ma już nic, nie ma w ogóle śniegu. Jest za to błoto po kolana.
No ale to już jest coraz bliżej, tak? Już coraz bardziej przyciągamy wiosnę. Co do tego, o czym miałam Wam powiedzieć. Słuchajcie, serial Wielka Woda na HBO. Ja jestem zachwycona. Był mega, był bardzo ciężki, przynajmniej ja tak to odbieram. Był bardzo ciężki, ponieważ główna bohaterka mierzy się ze śmiercią swojego męża i bardzo to przeżywa, no to jest zrozumiałe. <laughs> Natomiast tak, z tego względu, ze względu na problemy z córką małą, które potem wystąpiły, to jest bardzo, bardzo ciężki serial. No, ja to tak odbieram przynajmniej. Natomiast to jest też bardzo dobry serial. Z tego, co czytałam, to to jest chyba pierwsza produkcja HBO Polska. Słuchajcie, musicie to obejrzeć. Naprawdę, jak ja byłam nieprzekonana do polskich seriali, tak ostatnio ciągle oglądam polskie seriale. I już nawet te amerykańskie jakoś tak nie do końca mnie satysfakcjonują. Fajnie jest widzieć polskich aktorów, którzy tak sobie dobrze radzą na takiej międzynarodowej scenie, no bo jednak HBO czy Netflix, no to jest międzynarodowa scena. Tak samo, słuchajcie, a teraz nam się zrobi taka mała polecajka seriali, ale słuchajcie, oglądaliście Skazaną? Skazana jest genialna. Po prostu, a rola Patty, no, to jest coś. A nie wiem, czy wiedzieli, czy słyszeliście, ale będzie sequel właśnie o Patty. Ja sobie popijam poranną kawkę. Jeszcze jestem przed pracą, a teraz jak mamy ten remont, muszę wstawać trochę wcześniej, jeśli chcę coś nagrać po więcej. No bo po prostu potem jest dość głośno do samego wieczora. Tak do godziny, myślę, 19, 19:30 nawet. No i potem tak już niekoniecznie się chce. Chciałabym jeszcze powiedzieć, bo jak powiem to publicznie, to będę musiała to zrobić. Tu jest książka moja styczniowa, którą zaczęłam czytać już dawno. I miałam ją skończyć w styczniu. Nie udało mi się. I obiecuję sobie teraz tutaj, siedząc w tym miejscu, że zrobię to. Do końca lutego przeczytam tą książkę. To jest książka, ja już o niej mówiłam we wcześniejszych filmach, Historia, której nie było. Autorką jest babka od Histy, nie wiem, czy kojarzycie, mi się często wyświetlała właśnie na Facebooku. I dlatego też kupiłam tę książkę. Książka jest super, tylko O tym też już mówiłam. Książka jest super, tylko problem <laughs> mój wewnętrzny jest taki, że po prostu ciężko mi przyjmować taką wiedzę, no bo to jest jednak wiedza historyczna. W momencie, kiedy jestem po 8 godzinach pracy takiej umysłowej, to ten mój umysł już nie do końca przyjmuje to wszystko <laughs> potem. Słuchajcie, słońce jak na złość zaszło gdzieś za chmurkę, a ja pokazuję Wam, jak dzisiaj wyglądam na home office. Słuchajcie, przypadkiem kupiłam te spodnie. Nie zwróciłam uwagi, że są rozszerzane, a to są takie leginsiki. I nie mam pojęcia, jak się w nich czuję. <laughs> Liczę, że Wy mi może powiecie, jak to wygląda. Czuję się trochę jak w piżamie. No i nie wiem. Postanowiłam dzisiaj je założyć, zobaczyć, jak tam się ma sytuacja, ale serio? W sensie ja chyba nie należę do tego pokolenia, które nosi takie spodnie. <laughs> Ja lubię spodnie obcisłe i wiecie. No ale no nie wiem. Trochę śmiesznie, no autentycznie czuję się śmiesznie. Update sytuacyjny. Patrzcie na ten wiatr. <laughs> Dramat, co tu się dzieje? A no i możecie się śmiać, ale coś wam pokażę. Kupiłam sobie kredki. W ogóle strasznie mnie to śmieszy, bo ja mam 25 lat, to trochę... No, przedszkolak się we mnie odezwał i kupiłam sobie do kredek kolorowanki, ale to są takie kolorowanki, wiecie, że nie wiadomo, co z nich wyjdzie. Postaram się wam pokazać, ale to są dość takie cieniutkie linie. Chyba to teraz widać. To są kolorowanki z numerkami. Wiecie, że ja lubię takie. Ostatnio namalowałam ten obraz, pokażę wam go za chwilkę. Po numerkach właśnie. I pomyślałam, chciałam sobie kupić kolejny obraz, ale pomyślałam, kurczę, no i co ja z tym wszystkim zrobię potem, nie? No ale Biedronka <laughs> rozwiązała moje problemy. Słuchajcie, fajne to jest, fajne, no co wam powiem, no już nawet zaczęłam trochę kolorować. No. Proszę bardzo. No, duże dziecko. A tak jeszcze korzystając z ostatnich chwil przed pracą, opowiem Wam o tym, o czym dzisiaj rano zaczęłam. Będę kichać.
Jednak nie będę. Słuchajcie, to jest moje nowe postanowienie. Chciałabym to wprowadzić w życie. Chciałabym codziennie przeznaczać 15 minut na utrzymanie porządku tutaj u mnie. <laughs> Słuchajcie, 15 minut to nie jest dużo. Włączam sobie timer i ogarniam to wszystko, co powinnam. Ja lubię porządek, natomiast jestem <laughs> straszną bałaganiarą. Dlatego właśnie rano staram się teraz wstawać wcześniej, oprócz tego, że coś tam nagrywam, to staram się też właśnie trochę ogarnąć, próbuję ogarnąć trochę tą moją przestrzeń tutaj. To też mi bardzo pomaga w momencie, kiedy, wiecie, no pracuję, bo nie widzę tego pierdolnika i nie zastanawiam się, kurczę, jak ktoś do mnie zadzwoni, no to co ja w sumie zrobię? Co, zwalę to wszystko z biurka, te wszystkie naczynia brudne? Znaczy, no ja nie chcę, żebyście sobie pomyśleli, że no nie wiem, że jestem jakąś brudaską czy coś takiego, no. To są rzeczy typu niewyniesione kubki z wczoraj, <laughs> a które powinny być wyniesione. Także no to nie jest tak, że jest jakaś tragedia i w ogóle i syfiara i no nie wiadomo co. Natomiast polubiłam się jeszcze bardziej ostatnio z czystą przestrzenią i chciałabym ją mieć częściej niż raz w tygodniu w sobotę, jak mam czas, żeby to wszystko ogarnąć tak, wiecie, porządnie. No, a teraz ja zbieram się do pracy. Zostało mi 2 minutki, żeby się zalogować, także ja lecę do pracy. Widzimy się po godzinie 16. Dzisiejsze śniadanko, sałatka caprese. Moja ulubiona bułeczka, ja Wam pokażę, która to jest, z Biedronki. I serek twarogowy z papryką, jakąś taką, nie wiem, śliwkową, wiśniową. <laughs> Nie chcę z siebie zrobić głupiej, ale no coś takiego. No i jednak nie wytrzymałam i musiałam przebrać spodnie. Jakoś się nie czułam.
To będzie miniaturka, musimy zrobić. Jak możecie zobaczyć, tam renderuje się film z weekendu, a ja, tak jak obiecałam, siadam do książki. Dopóki się nie załaduje, dopóki się nie wrzuci, to mam trochę czasu na czytanie. Film wgrany, a ja na piątkowy wieczór mam taki plan. Gruszkowe Somersby, zerówka i lecę dalej z książką. Słuchajcie, jestem w połowie. O. I powiem wam, że to nie jest kwestia tego, że ja żałuję, że ja tego nie czytałam, czy coś takiego. Bo nie czytałam, bo po prostu nie było to moim priorytetem w tamtej chwili akurat. Natomiast, sorry, że tak zależąco w ogóle, nie? Natomiast to jest super książka dla ludzi, którzy lubią historię. Historię zdawałam rozszerzoną na maturze 100 lat temu. <laughs> Nie no, tak sobie liczę, to jakieś 7 lat temu na maturze zdawałam historię. No i co? I trochę się zapomina. Nie pamiętałam tego wszystkiego. Dużo rzeczy też nie wiedziałam, ale była poruszana kwestia kobiet w historii i tego, jak bardzo były niedoceniane. Słuchajcie, jeśli lubicie historię, to to jest lektura dla Was. Ona też jest dosyć napisana takim fajnym językiem, takim do zwykłego Kowalskiego. Pokazywałam Wam tutaj przebitkę z rządów, z opisu rządów królowej Jadwigi.
Dosyć taka, no dosyć mnie to rozbawiło. W ogóle cała książka jest napisana bardzo fajnym językiem. Bardzo przystępnym. Wiadomo, no jak są jakieś cytaty, no to autorka tego nie zmieni. Natomiast naprawdę jestem zachwycona. Jestem teraz na fragmencie o królowej Bonie. Zostało mi jeszcze połowa książki, tak. Dzisiaj tego nie skończę, ale może w ten weekend. Słuchajcie, no fajnie, fajnie, fajne to jest. Fajnie, że coraz większy mamy dostęp do takich książek, nie? W dużej mierze są to rzeczy, o których nikt w szkole mi nie powiedział. To tak na podsumowanie tego, co przeczytałam. Słuchajcie, ten najbardziej tak wywarło na mnie pozytywne wrażenie ta właśnie rola kobiet w historii. I to jak bardzo byłyśmy niedoceniane przez opisujących te wydarzenia. No, brakuje mi słowa. <laughs> Musiałam się chwilę zastanowić, ale to tak nie przyjdzie za szybko. Czytam historię królowej Bony i tego, dlaczego wszyscy uważają, że była taka, no, <laughs> nie najfajniejsza, że tak to ujmę. I co się okazuje? I okazuje się, że ona po prostu miała silny charakter, była feministką i potrafiła walczyć o siebie, potrafiła w politykę. I dlaczego nie mówimy o tym nigdzie w szkole, ani nikt o tym, <laughs> no nikt o tym nie opowiada.
Chciałabym Wam przeczytać fragment, który no, wywarł na mnie dosyć duże wrażenie. Ze względu na to, że kurczę, mam wrażenie, że czasy nieraz się w ogóle nie zmieniają. Jest tutaj opis o tym, jaką królowa Bona była złą matką, ponieważ traciła czas na politykowanie, podczas gdy jej mąż był prawdziwym politykiem. Jak łatwo zauważysz, działania Bony nadal są tu lekceważone i deprecjonowane, opisywane jako politykowanie. Bona była zaradna, gospodarna, energiczna i ambitna. Bez wątpienia wyprzedzała swoją epokę. Krytykowała nadużycia szlachty, za cel obrała sobie również unowocześnienie państwa oraz wzmocnienie władzy królewskiej. Choć można uznać ją za jedną z najwybitniejszych kobiet epoki, przetrwał jej wizerunek otyłej intrygantki i trucicielki. A wszystko dlatego, że urodziła się, by rządzić mężczyznami w kraju, który nie mógł zaakceptować jej ambicji. Ten fragment o rządzeniu mężczyznami to jest cytat z jednego z jej nauczycieli, który jej tak <laughs> powiedział, żeby nie było, że wiecie.